Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego grzech tak powszechny, tak cichy i tak obecny w życiu milionów ludzi jest prawie nigdy niewspominany na ambonach? Jako Carl Jung, psychiatra i badacz ludzkiej duszy, mogę powiedzieć, że to, co jest najgłębsze i najbardziej wstydliwe, zazwyczaj jest właśnie tym, o czym najmniej mówi się publicznie. Odpowiedź zaczyna się ujawniać, gdy przypomnimy sobie słowa z Ewangelii Mateusza, rozdział piąty, werset dwudziesty ósmy, gdzie Jezus oświadcza, że nawet patrzenie z nieuporządkowanym pożądaniem w sercu stanowi już grzech przed Bogiem. Ta nauka pokazuje nam, że korzeniem problemu nie jest tylko czyn zewnętrzny, ale wewnętrzna walka, którą wielu toczy w milczeniu. Dziś zgłębimy temat, który jest zwykle unikany, ale który musi zostać zrozumiany w świetle słowa. Pokażemy, jak ten nawyk wpływa na ducha, jak Biblia się z nim konfrontuje i dlaczego Bóg pragnie uwolnić cię od tego, co więzi cię od środka. Czy jesteś gotowy, aby zrozumieć, co Bóg dla ciebie przygotował? Od czasów starożytnych człowiek toczy wewnętrzne bitwy, których nikt nie widzi. Ciche walki, które kryją się za pozornie nieszkodliwym zachowaniem, ale ujawniają głębię podzielonego serca. Masturbacja, tak powszechna i tak ukrywana, stała się terenem, na którym wielu potyka się w tajemnicy, nie rozumiejąc, że Jezus wskazał, iż grzech zaczyna się na długo przed samym aktem, wtedy, gdy intencja formuje się w najbardziej intymnej części duszy. W Ewangelii Mateusza pięć dwadzieścia osiem oświadczył, że każdy, kto patrzy na kobietę z pożądaniem, już się w swoim sercu dopuścił z nią cudzołóstwa, pokazując, że prawdziwa walka nie toczy się w rękach, ale w myślach, które karmią pragnienie. Ta prawda ujawnia duchowy konflikt, o którym rzadko się naucza, a który głęboko wpływa na wewnętrzną czystość, jakiej Bóg wymaga od swoich dzieci. Obserwując relacje biblijne, takie jak historia Dawida, który uległ pokusie, pozwalając swojemu wzrokowi spocząć tam, gdzie nie powinien, rozumiemy, że upadek nigdy nie następuje z chwili na chwilę. Formuje się on powoli w tej przestrzeni, w której umysł buduje fantazję, a wola ustępuje pola. Choć historia Dawida jest bezpośrednio związana z cudzołóstwem, jej korzeń znajduje się w tym samym procesie, który dziś wielu przeżywa w milczeniu, pozwalając, by obrazy, wspomnienia czy myśli prowadziły ich do czynu, który wydaje się mały, ale który wyniszcza duszę. W drugiej księdze Samuela, rozdział jedenasty, werset drugi, widzimy, jak jedno spojrzenie spojrzenie otworzyło drzwi do serii decyzji, które oddaliły go od woli Bożej.
Ta sama dynamika działa, gdy masturbacja staje się emocjonalnym schronieniem, natychmiastową ucieczką, która zamiast przynieść ulgę, pozostawia wewnętrzny ciężar trudny do zignorowania. Biblia mówi o ważności strzeżenia serca, bo z niego tryska źródło życia, jak naucza Księga Przysłów cztery dwadzieścia trzy. To wezwanie nabiera jeszcze głębszego znaczenia, gdy zrozumiemy, że ukryty grzech ma zdolność osłabiania naszych najświętszych przekonań. Wielu wierzących czuje się uwięzionych w cyklu, którego nie potrafią wyjaśnić, doświadczając winy po chwilowej przyjemności i zastanawiając się, dlaczego ich dusza zdaje się tracić duchową wrażliwość. Ta walka, tak realna i tak ignorowana, jest początkiem drogi, którą Bóg pragnie oświetlić prawdą, aby uwolnić człowieka od tego, co go więzi od wewnątrz, przypominając mu, że jego wola zawsze prowadzi do odnowienia, a nie do potępienia. Relacja między człowiekiem a Bogiem zazwyczaj pogarsza się w ciszy, na długo zanim ktokolwiek zauważy to na zewnątrz. Ponieważ duchowy dystans nie zaczyna się od wielkich, widocznych grzechów, ale od małych wewnętrznych ustępstw, które powoli gaszą światło serca. Masturbacja, choć często bagatelizowana, powoduje głębokie zużycie tej komunii, która powinna pozostać czysta i wrażliwa na boski głos. Słowo jasno objawia, że grzech zatwardza serce. A w liście do Hebrajczyków trzy trzynaście ostrzega się, że oszustwo grzechu ma zdolność uczynienia człowieka niewrażliwym, prowadząc go do stanu, w którym przestaje dostrzegać kierownictwo ducha. Gdy ten nawyk się powtarza, sumienie traci ostrość, a dusza przyzwyczaja się do ignorowania sygnałów korygujących, które Bóg stawia na drodze. Ten proces nie zachodzi nagle, lecz stopniowo, tak jak w Księdze Izajasza pięćdziesiąt dziewięć dwa, gdzie stwierdza się, że wasze winy wykopały przepaść między wami a waszym Bogiem, pokazując, że duchowa separacja jest bezpośrednią konsekwencją tego, co ukrywa się w tajemnicy. Nawet jeśli osoba nadal się modli, uczestniczy w aktywnościach duchowych lub czyta pismo, coś w niej zaczyna czuć pustkę, odłączenie, dystans. To nie Bóg się oddala, ale serce pokrywa się warstwami winy, wstydu i myśli, które zakłócają wrażliwość na to, co święte. Masturbacja, angażując pragnienia i fantazje, które zaprzeczają czystości, do jakiej powołany jest wierzący, tworzy niewidzialny wyłom, który pogłębia się za każdym razem, gdy osoba wraca do tej samej praktyki.
Jezus nauczał, że błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą, Mateusza pięć osiem, wskazując, że duchowa jasność jest bezpośrednio związana z wewnętrzną czystością. Kiedy umysł i ciało wielokrotnie oddają się nieczystości, duchowy wzrok ulega zamazaniu, a człowiek zaczyna doświadczać rozłączenia, którego nie potrafi łatwo wyjaśnić. Modlitwy wydają się tracić moc. Pismo przestaje wywierać wpływ, a uwielbienie staje się mechaniczne. Masturbacja staje się wtedy cichą przeszkodą, która zmniejsza zdolność do cieszenia się obecnością Boga, ponieważ każdy akt wzmacnia wzorzec, który oddala duszę od tego, do czego została stworzona. Biblia na swoich kartach pokazuje, że Bóg pragnie głębokiej, bliskiej i czystej relacji ze swoim ludem. A wszystko, co zanieczyszcza tę unię, wpływa na zdolność słyszenia Jego głosu. Zrozumienie tego nie ma na celu potępienia, ale objawienie duchowej rzeczywistości stojącej za nawykiem, który wielu usprawiedliwia, nie zważając na jego wpływ na intymność z Bogiem. Intymność, która może pozostać żywa tylko wtedy, gdy serce pozostaje zestrojone z Jego wolą. Umysł jest miejscem, w którym powstają obrazy, które później przekształcają się w pragnienia. A te pragnienia nabierają siły, aż stają się działaniami, którym serce nie potrafi się już oprzeć. Masturbacja działa najpierw na tym ukrytym terytorium, gdzie myśli nabierają własnego życia i zmieniają się w twierdze trudne do zburzenia. Jezus objawił tę prawdę, wskazując, że grzech zaczyna się we wnętrzu, zanim zamanifestuje się na zewnątrz. Jego słowa z Ewangelii Mateusza pięć dwadzieścia osiem pokazują, że cudzołóstwo może nastąpić bez kontaktu fizycznego, ponieważ wyobraźnia jest zdolna do budowania scenariuszy, które zanieczyszczają czystość duszy. Ta nauka obnaża powagę tego, co dzieje się, gdy umysł karmi się obrazami i wspomnieniami, które nie przynoszą czci Bogu. Każda nieczysta myśl wzmacnia bowiem nawyk, który po cichu zniewala. Pismo wskazuje, że człowiek musi odnawiać swój umysł, aby rozeznać wolę Bożą. Rzymian dwanaście dwa. A ta odnowa staje się prawie niemożliwa, gdy osoba stale poddaje się fantazjom oddalającym ją od świętości. Masturbacja rzadko zdarza się bez mentalnego wyzwalacza, a ten wyzwalacz przekształca się w strukturę, która z każdym powtórzeniem wzmacnia głęboki wzorzec. Kiedy umysł zostaje uwięziony w tych cyklach, serce zaczyna szukać usprawiedliwień, co sprawia, że powtórzenie aktu wydaje się nieuniknione. W tym stanie wyobraźnia staje się żyzną glebą, na której rosną myśli niezasiane przez Boga, ale przez upadłą naturę szukającą własnego zaspokojenia. Biblia mówi o ważności zniewolenia każdej myśli do posłuszeństwa Chrystusowi, drugi Koryntian dziesięć pięć, pokazując, że walka duchowa nie zaczyna się w ciele, ale w umyśle.
Kiedy masturbacja jest praktykowana nawykowo, te myśli tworzą mur, który uniemożliwia słowu jasne przenikanie. Fantazje stają się tak częste, że osoba traci zdolność ich powstrzymania, nawet jeśli tego pragnie, ponieważ nawyk został wzmocniony przez obrazy, które odtwarzają się bez kontroli. Ten proces nie tylko osłabia życie duchowe, ale także zniekształca postrzeganie miłości, czystości i boskiego celu dla seksualności. Umysł, który pozwala się unosić nieczystym fantazjom, traci wrażliwość na obecność Boga. I to oddalenie nie wynika z braku duchowego pragnienia, ale z faktu, że serce jest uwikłane w myśli, które wiążą je z tym, co ziemskie. Dlatego Pismo wzywa do pilnego strzeżenia umysłu i serca, przypominając, że to, na co pozwalamy wewnątrz, określi kierunek życia duchowego. Duchowe więzy nie powstają nagle, lecz formują się powoli, jak pętla zaciskająca się wokół duszy, aż uniemożliwi jej swobodne poruszanie się. Masturbacja, gdy staje się uporczywym nawykiem, otwiera drzwi, które Biblia opisuje jako bezpośredni dostęp do panowania grzechu. Panowania, które dąży do kontrolowania myśli, emocji i woli. W liście do Rzymian sześć szesnaście naucza się, że ktoś staje się niewolnikiem tego, komu jest posłuszny, ujawniając, że ciągłe powtarzanie czynu kończy się ukształtowaniem charakteru i zdefiniowaniem kierunku życia wewnętrznego. Ta prawda obnaża głębię praktyki, która może wydawać się odizolowana, ale w rzeczywistości ustanawia zależność wpływającą nawet na najprostsze decyzje. Duchowa dynamika wynikająca z tego nawyku tworzy cykl żywiący się pożądaniem, winą i potrzebą natychmiastowej ulgi. Dusza zaprojektowana do życia w wolności zaczyna doświadczać napięcia, które ją wyczerpuje, ponieważ za każdym razem, gdy osoba próbuje się uwolnić, pokusa staje się silniejsza, jakby niewidzialny ciężar popychał ją w ten sam punkt. Pismo mówi o tej walce w liście do Galatów pięć siedemnaście, oświadczając, że ciało pożąda przeciwko duchowi, pokazując, że życie duchowe jest przerywane przez przeciwne siły ciągnące w odwrotnych kierunkach. Więzy nie objawiają się tylko w widocznym zachowaniu, ale w wewnętrznym stanie serca. To, czemu wcześniej opierano się z determinacją, teraz usprawiedliwia się argumentami, które wydają się rozsądne. A to, co wcześniej sprawiało ból, teraz jest postrzegane jako nieuniknione. Ten proces opisany jest w liście do Efezjan, gdzie stwierdza się, że ci, którzy zatwardzili się wewnętrznie, Oddali się rozpuście jako wynik utraty duchowej wrażliwości. Masturbacja staje się więc nawykiem, który zużywa energię emocjonalną, kradnie jasność i osłabia zdolność rozeznawania tego, co pochodzi od Boga. Zaczyna się od myśli, a kończy na łańcuchu, który po cichu uciska. Gdy dusza zostaje uwięziona w tych więzach, połączenie z boskością zostaje naruszone, ponieważ wola jest podzielona między pragnienie bycia posłusznym a siłę impulsu. Osoba wie, że powinna podążać w stronę czystości, ale nawyk wciąga ją w cykl, którego nie wie, jak przerwać. To napięcie sprawia, że życie duchowe traci stabilność, ponieważ ciągła walka wywołuje zmęczenie, a zmęczenie otwiera przestrzeń dla nowych upadków. Mimo to, pośród tego konfliktu, Pismo przypomina, że Bóg nie porzuca tego, kto walczy, ponieważ jego celem jest poprowadzenie człowieka do wolności, którą osiąga się tylko wtedy, gdy więzy zostaną obnażone i skonfrontowane z prawdą. Biblia z absolutną jasnością objawia, że każda forma nieczystości ma konsekwencje wykraczające poza plan emocjonalny i fizyczny, rozciągające się na wymiar duchowy, który wielu woli ignorować. Masturbacja, praktykowana uporczywie i bez skruchy, nie tylko generuje wewnętrzny dystans wobec Boga, ale konfiguruje przeznaczenie, przed którym Pismo stanowczo ostrzega. Apostoł Paweł oświadczył w liście do Galatów pięć dziewiętnaście, że, że uczynki ciała obejmują nierząd, nieczystość i wyuzdanie. A w tej samej mowie stwierdza, że ci, którzy się takich rzeczy dopuszczają, Królestwa Bożego nie odziedziczą. To stwierdzenie nie pozostawia miejsca na wygodne interpretacje, ponieważ pokazuje, że styl życia naznaczony nieczystością bezpośrednio wpływa na życie wieczne człowieka. Słowo nie przedstawia tych ostrzeżeń jako gróźb, ale jako objawienia pozwalające zrozumieć powagę sytuacji, w której pozwala się pragnieniu rządzić wolą. W liście do Efezjan pięć pięć oświadcza się, że żaden rozpustnik ani nieczysty nie ma dziedzictwa w Królestwie Chrystusa i Boga. Masturbacja, angażując fantazje i pragnienia sprzeczne z boskim celem, stawia osobę w stanie, w którym jej serce stopniowo oddala się od świętego charakteru, jakiego wymaga Bóg. Księga Objawienia dwadzieścia siedem osiem opisuje los tych, którzy oddają się praktykom zanieczyszczającym duszę, pokazując, że niemoralność seksualna znajduje się wśród grzechów prowadzących do wiecznego oddzielenia od Boga.
Choć masturbacja nie jest wymieniona dosłownie, istota tego aktu wiąże się bezpośrednio z nieuporządkowanymi namiętnościami, które Pismo wielokrotnie potępia. Ten proces utraty wrażliwości wspomniany jest w liście do Hebrajczyków dziesięć dwadzieścia sześć, gdzie czytamy, że jeśli dobrowolnie grzeszymy po otrzymaniu poznania prawdy, to nie ma już dla nas ofiary za grzechy, lecz straszliwe oczekiwanie sądu. Masturbacja, praktykowana bez pragnienia zmiany, wchodzi w tę kategorię grzechu dobrowolnego. Pismo pokazuje również, że wewnętrzna ciemność nasila się, gdy grzech jest karmiony w tajemnicy. W Ewangelii Łukasza dwanaście dwa Jezus stwierdził: nie ma bowiem nic ukrytego, co by nie miało być ujawnione. Najpoważniejszą wieczną konsekwencją jest właśnie oddzielenie od obecności Boga. Nie chodzi o karę narzuconą arbitralnie, ale o naturalny wynik serca, które oddając się nieczystości, traci pragnienie szukania świętości. Zrozumienie tego przeznaczenia nie ma na celu wywołania potępienia, ale obudzenie głębokiego zrozumienia pilności powrotu do Boga, zanim nawyk zmieni się w drogę bez powrotu. Droga wyzwolenia, którą oferuje Bóg, nie zaczyna się od ludzkiej siły, ale od pokornego uznania, że żadne więzy nie mogą zostać zerwane bez boskiej interwencji. W Ewangelii Jana osiem trzydzieści sześć Jezus oświadcza: Jeżeli więc Syn was wyzwoli, wówczas będziecie rzeczywiście wolni. Pokazując, że wolność nie pochodzi z izolowanego oporu, ale z duchowego dzieła dotykającego najbardziej ukrytych obszarów serca. Odnowa zaczyna się, gdy osoba pozwala słowu przeniknąć głębiej niż powierzchnia. W Psalmie sto dziewiętnaście dziewięć pada pytanie: jak zachowa młodzieniec w czystości drogę swoją? A odpowiedź jest jasna. Gdy będzie przestrzegał słów Twoich. Czystość nie wynika z zakazu, ale z wewnętrznej transformacji, w której serce znajduje większą przyjemność niż w przelotnym impulsie. A tą przyjemnością jest sama obecność Boża. Pismo naucza również, że wyznanie odgrywa kluczową rolę w uwolnieniu. W pierwszym liście Jana jeden dziewięć czytamy, że jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć i oczyścić nas z wszelkiej nie nieprawości. Masturbacja traci moc, gdy osoba poddaje się Bogu ze szczerym sercem. Dzieło Ducha Świętego jest niezbędne w tym procesie. W liście do Galatów pięć szesnaście naucza się: postępujcie według ducha, a nie spełnicie pożądania ciała.
Droga wyzwolenia nie jest ścieżką potępienia, ale odnowienia. W tym procesie boskie światło rozprasza wewnętrzną ciemność i otwiera przyszłość, w której wolność staje się namacalną rzeczywistością. Na tej duchowej ścieżce ujawnia się prawda. Ostatnie słowo nigdy nie należy do grzechu, lecz do tego, który zwyciężył na krzyżu. Masturbacja nie ma ostatecznej władzy nad twoim przeznaczeniem, gdy pozwolisz łasce Chrystusa dotknąć najgłębszych zakamarków twojego jestestwa. Dlatego Pismo w drugim liście do Koryntian pięć jedenaście oświadcza, że jeśli ktoś jest w Chrystusie, nowym jest stworzeniem. To, co Bóg pragnie złożyć w twoim sercu w tej chwili, to nie potępienie, ale zaproszenie do kroczenia ku życiu, w którym czystość nie jest ciągłą walką, lecz naturalnym rezultatem przebywania w Jego obecności. Jest to wezwanie, by przestać walczyć ze strachu, a zacząć walczyć z pozycji zwycięstwa. Ponieważ kiedy Jezus mówił w Ewangelii Jana dziesięć dziesięć o życiu w obfitości, nie miał na myśli egzystencji bez bitew, ale życie, w którym światło zawsze zwycięża wewnętrzną ciemność. Dziś Bóg wyciąga rękę i przypomina, że nie jesteś sam, że nie zostałeś stworzony, by żyć uwięzionym w cyklach wyniszczających duszę, ale by kroczyć w pełni tego, który wezwał cię po imieniu. To jest moment, by podnieść wzrok, pozwolić Jego prawdzie zburzyć mury, które wciąż stoją i uwierzyć, że przemienione życie jest możliwe. Niech Jego obecność będzie twoim przewodnikiem, Jego słowo twoją siłą, a Jego miłość fundamentem, na którym zbudowana zostanie twoja przyszłość. Czy jesteś gotowy pozwolić Bogu dokończyć dzieło, które w tobie rozpoczął?